W Urzędzie Miejskim w Dzierzgoniu nagrodzono pary, które świętują długoletnie pożycie małżeńskie. Odznaczeni w dniu dzisiejszym zostali małżonkowie, którzy ze sobą są co najmniej 50 lat. Z rąk burmistrza Dzierzgonia Jolanty Szewczun medale otrzymali państwo Jadwiga i Eryk Kűhn, Krystyna i Czesław Laskowscy, Teresa i Antoni Wiśniewscy oraz Stanisława i Jan Zemło. To, że jesteście razem tutaj, jest świadectwem tego, że wspieraliście się w najtrudniejszych chwilach, mówiła burmistrz Dzierzgonia Jolanta Szewczun. Jak przeżyć te 50 lat?
No, raz dobrze, raz źle, raz w chorobie, raz w smutku. <laughs> No. I tak.
Czyli jaka jest recepta?
Drugie musi zrozumieć we wszystkim i ustąpić jedno drugiemu.
Takiej recepty to aż bardzo nie ma, po prostu no, wszystko w ręku Boga.
Kolejną ważną uroczystością było nadanie medalu za zasługi dla obronności kraju, które wręczył Mjr Cezary Sławkowski z Wojskowej Komendy Uzupełnień w Malborku. Odznaczenia te przyznaje Minister Obrony Narodowej małżeństwom, których minimum trzech synów służyło w wojsku. Odznaczenia za zasługi dla obronności kraju odebrali państwo Danuta i Jan Lewandowscy oraz państwo Halina i Zbigniew Trafalscy.